Dobrze.
Już moment, moment. Już możemy.
Niniejszym otwieram Zgromadzenie Związku Gmin Regionu Płockiego zwołane na dzień dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku z następującym porządkiem obrad. Pierwszy punkt otwarcie Zgromadzenia Związku Gmin Regionu Płockiego. Drugi punkt przyjęcie porządku obrad zgromadzenia. Trzeci przyjęcie protokołu z posiedzenia Zgromadzenia Związku Gmin Regionu Płockiego z dnia dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Punkt czwarty uchwała budżetowa Związku Gmin Regionu Płockiego na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok z podpunktami. Do Państwa dyspozycji zostało to oddane. W punkcie piątym podjęcie uchwał w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Związku Gmin Regionu Płockiego na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty czwarty, uchwały budżetowej Związku Gmin Regionu Płockiego na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. W punkcie szóstym sprawy różne, e, sprawozdanie z analizy oświadczeń majątkowych osób wydających decyzje administracyjne w imieniu Zarządu Związku Gmin Regionu Płockiego złożonych za rok dwa tysiące dziewiętnasty, zamknięcie posiedzenia Zgromadzenia Związku Gmin Regionu Płockiego. Niniejszym stwierdzam, że w, na dzisiejszych obradach, w toku dzisiejszych obrad uczestniczy dziewięciu, tak, z tego co pamiętam, członków. Nie jesteśmy w stanie dzisiaj procedować uchwał, w związku z czym ogłaszam przerwę w Zgromadzeniu Związku Gmin Regionu Płockiego do dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku do godziny ósmej.
Dobrze.
Dziękuję.
Dziękujemy za informację.
Przybyłem.